Między Wisłą a Sanem, wśród wielkich lasów nieba sięgającymi, żył przed wiekami w chacie na skraju polany stary bajarz. Co wieczór, kiedy słońce zaszło, schodzili się do niego mieszkańcy leśnych osad. Zwano ich lasowiakami, bo w lasach mieszkali. Po ciężkiej pracy przychodzili ludzie, młodzi, starzy, dzieci. A stary bajarz snuł swoją opowieść. Słuchali go, a słuchali. Potem powtarzali w swoich domach, a gdy ich dzieci dorosły, opowiadały tę historię swoim dzieciom. Prawda to? Czy bajka? Posłuchajcie i wy. Wilk na weselu. W Puszczy Sandomierskiej wiele zwierząt było, ale wilki leśne nieraz napadały na zwierzęta domowe, co we wsiach u ludzi mieszkały. Złapał raz taki wilk wiejskiego psa, bardzo chudego, i chciał go zjeść. Ale zobaczył, że to sama skóra i kości. Wilk jednak nie w ciemię bity. Puścił wychudzonego kundla i tak mu rzecze. Widać po tobie, że gospodarz, któremu służysz, nie dba o ciebie, ale zadba, gdy ty okażesz się jego dobrodziejem. Ja ci w tym pomogę. Uradzili, że wilk porwie dziecko gospodarza i uprowadzi w las. A pies skoczy za wilkiem, dziecko mu odbierze i odda swemu panu. Jak uradzili, tak zrobili. Gospodarz z dala wszystko widział. Jakże się ucieszył, gdy pies uratował malca zdrowego i całego. Psu teraz dobrze się powodziło. Jadła miał pod dostatkiem. Wszyscy go chwalili, jaki dzielny. Utył, a sierść na nim pięknie lśniła. Wilk pomyślał. Teraz go mogę zjeść. Któregoś dnia szedł pies w ślad za swoim panem na wesele, a wilk za nim. Zobaczył pies wilka i zrozumiał, że teraz wilk go zje. Co robić? Wpadł na pomysł. Zawołał wilka i dalej mu dziękować za dawną przysługę. W podzięce zaprosił wilka, żeby szedł z nim na wesele, a tam będzie wiele dobrego jadła. Mięsa, ciasta, napitków. Wilk poszedł. Pies pokazał mu, gdzie jest komora. Zrobili podkop i weszli do środka. Pies podawał wilkowi smaczne kąski, podsuwał napitki. Wilk jadł i pił i ciągle chciał więcej. Widzi pies, że na koniec wilk jego pożreć zamierza. Zaczął chyłkiem skradać się do dziury, żeby uciec. A wilk za nim. Ale wilk zjadł za dużo i nie mógł się zmieścić do podkopu. Pies mu uciekł i dalej że szczekać i ujadać głośno. Zlecieli się ludzie, znaleźli wilka w komorze, obili go kijami i przepędzili w las. A psa wychwalali, że ich od wilka uwolnił. <laughs>